Kolejny raz program Rolnik szuka żony przynosi szczęśliwe wieści, potwierdzając swoją skuteczność w łączeniu serc. Emilia, bohaterka czwartej edycji popularnego show, ogłosiła radosne nowiny o narodzinach dziecka. Co interesujące, ojcem maleństwa jest Grzegorz Toczyłowski, uczestnik piątej edycji programu. Ta wyjątkowa para spotkała się dzięki swojemu udziałowi w telewizyjnym show, co świadczy o niesłabnącym czarze i skuteczności tej produkcji telewizyjnej. Zarówno Emilia, jak i Grzegorz podzielili się swoją radością w mediach społecznościowych, publikując zdjęcia i wzruszające wpisy, które spotkały się z ciepłym przyjęciem i mnóstwem gratulacji od fanów programu. Rolnik szuka żony od lat cieszy się ogromną popularnością wśród widzów, nie tylko dostarczając rozrywki, ale także realnie wpływając na życie uczestników, którzy często znajdują w nim miłość. Niejednokrotnie zaowocowało to trwałymi związkami i narodzinami dzieci. Tym razem to Emilia i Grzegorz przywitali na świecie swoją córkę, Nicole, co stanowi kolejny rozdział w ich wspólnej historii. Emilia opisała swój stan emocjonalny w poruszającym wpisie na Instagramie: Byłam silna. Teraz będę szczęśliwa. Zdjęcia na pamiątkę. Mój okruszek jest już ze mną. Jej relacja z Piotrem Kościeszą, do którego początkowo wysłała list w ramach udziału w programie, nie rozwinęła się, lecz ostatecznie prawdziwa miłość znalazła ją gdzie indziej. Grzegorz, z którym Emilia związała swoje życie, również nie krył swojego szczęścia, dzieląc się swoimi przemyśleniami na Instagramie: Tatuś szczęśliwy. Jestem dumny, że mam śliczne dziewczyny. Ich wspólna fotografia, na której Grzegorz pozuje z partnerką i nowonarodzoną córką, uzupełnia obraz ich rodzinnej idylii, stanowiąc piękną pamiątkę tego wyjątkowego czasu w ich życiu. Fani programu, śledzący ich historię od początku, nie szczędzą ciepłych słów i życzeń zdrowia dla dziecka oraz dalszego szczęścia dla całej rodziny. Ten kolejny rozdział w historii Rolnika szuka żony dowodzi, że program ten ma nie tylko wartość rozrywkową, ale również realny wpływ na życie uczestników, kreując nowe, szczęśliwe rodziny.